Tu liczą się refleks i zwinne palce. W Świętochłowicach wystartował turniej FIFA. Miłośnicy wirtualnej piłki nożnej spotkali się w Centrum Integracji Społecznej na Lipinach. Nad rozgrywkami czuwa Marcin Sczes, mistrz Polski FIFA 2019.
To są pierwsze eliminacje. Następne eliminacje będą za 2 tygodnie. Teraz rozpoczęliśmy drabinkę, czyli przegrany niestety odpada, ale jest zaproszony do kolejnego etapu. Tutaj gramy do dwóch wygranych meczy i osoba, która dojdzie do najlepszej ósemki, przechodzi do wielkiego finału.
W świętochłowickim turnieju FIFA bierze udział 60 uczestników. To dzieci i młodzież głównie z tak zwanych trudnych dzielnic naszego miasta.
Chcemy te dzieci odciągnąć od tej aktywności, która jest charakterystyczna dla tych biedniejszych dzielnic. Taka możliwość współdziałania, współgrania z kolegami na pewno pozwala im otworzyć szerzej oczy na horyzonty, na to, jak można inaczej wejść w te dorosłe życie.
Turniej FIFA to część trzymiesięcznego programu Procenty tylko te dobre, daj z siebie 100%, realizowanego w Świętochłowicach. Projekt obejmuje także m.in. prelekcje, spotkania i rozmowy ze specjalistami, konkurs plastyczny, projekcje filmu oraz zabawy edukacyjne dla dzieci.
Ma na celu aktywizację dzieci, młodzieży, żeby należycie spędzali czas wolny, wolny od nałogów, od uzależnień, od alkoholu, od narkotyków.
Program finansowany jest z tzw. Funduszu Kapslowego, czyli środków z budżetu miasta pozyskiwanych od przedsiębiorców ubiegających się o zezwolenie na sprzedaż alkoholu, które powinny być przeznaczane na przeciwdziałanie problemom wynikającym z uzależnień.
To jest realizacja tego zadania, aby móc tym dzieciom zmotywować, żeby patrzyły inaczej na przyszłość, żeby zachęcone właśnie takimi imprezami w przyszłości zupełnie inaczej sobie w życiu układały.
Może po tym turnieju rozpoczną e-sportową karierę. Najlepsi gracze ze Świętochłowic spotkają się w wielkim finale 31 sierpnia w Centrum Kultury Śląskiej.